Szokujące zmiany w emeryturach. Seniorzy i wdowy mogą liczyć na ogromne podwyżki? Czy to możliwe, że już 22 lutego polscy emeryci oraz wdowy dostaną przełomową podwyżkę swoich świadczeń? Wykres z trendem wzrostowym. Czy rząd rzeczywiście zmienia zasady naliczania emerytur, a jeśli tak, czy te zmiany będą korzystne dla wszystkich, czy może niektórzy zostaną pominięci? To pytanie, które zadaje sobie miliony seniorów w Polsce, dlatego dziś rozwiewamy wszelkie wątpliwości. Ogień. Czarna strzałka w prawo. Czym jest nowy wskaźnik emerytalny i jak wpłynie na Twoje świadczenie? Czarna strzałka w prawo. Kto może liczyć na dodatkowe pieniądze i jakie warunki trzeba spełnić? Czarna strzałka w prawo. Czy ta zmiana to prawdziwa rewolucja, czy tylko przedwyborcza obietnica? Zostań z nami do końca, bo te informacje mogą bezpośrednio wpłynąć na Twój portfel. Żarówka, nie przegap żadnej kluczowej wiadomości, kliknij przycisk subskrybuj i włącz powiadomienia dzwonek, aby zawsze być na bieżąco z najważniejszymi zmianami dotyczącymi emerytur i dodatków dla seniorów. Klasycystyczna budowla, nowy wskaźnik emerytalny, przełom czy iluzja? Głośnik systemu rozgłoszeniowego, szykują się ogromne zmiany dla polskich emerytów. Już 22 lutego wejdzie w życie nowy wskaźnik waloryzacji emerytur, który według rządu ma sprawić, że świadczenia wzrosną szybciej i będą lepiej dostosowane do rzeczywistej sytuacji ekonomicznej seniorów. Ale co to oznacza w praktyce? Zadumana twarz, czy każdy emeryt rzeczywiście odczuje tę zmianę w swoim portfelu, czy to tylko obietnice bez pokrycia? Lupa pochylona w lewo, jak działa waloryzacja emerytur i co się zmieni? Do tej pory mechanizm podwyższania emerytur opierał się na standardowych wzorach, które uwzględniały jedynie ogólne wskaźniki inflacji i wzrost wynagrodzeń. Problem polegał na tym, że te wskaźniki nie zawsze odzwierciedlały realne potrzeby seniorów. Kapsułka, koszt leków stale rośnie, wózek sklepowy, żywność staje się coraz droższa, a rachunki za prąd i gaz sięgają rekordowych poziomów. Mimo to emerytury rosły w tempie, które nie nadążało za rzeczywistością ekonomiczną. Wykres z trendem wzrostowym, nowy wskaźnik ma być inny. Jego celem jest uwzględnienie rzeczywistych kosztów życia seniorów, aby wzrost świadczeń był bardziej sprawiedliwy. Ale czy na pewno? Czy każdy emeryt skorzysta, czy niektórzy pozostaną w tyle? Worek z pieniędzmi, kto dostanie najwięcej? O ile wzrosną emerytury? To pytanie, które rozgrzewa do czerwoności wszystkie dyskusje. Ile pieniędzy trafi do portfeli polskich seniorów? Gruby biały znacznik wyboru, najbiedniejsi emeryci mogą liczyć na wzrost nawet o 500 zł miesięcznie. Gruby biały znacznik wyboru, niektóre grupy, w tym wdowy i wdowcy, również dostaną większe wsparcie. Gruby biały znacznik wyboru, osoby pobierające przeciętne emerytury otrzymają mniejszą podwyżkę, ale nadal odczuwalną.
Żarówka dobra wiadomość jest taka, że w wielu przypadkach podwyżki będą wyższe niż w poprzednich latach. Jednak eksperci ostrzegają, nie wszyscy skorzystają w równym stopniu. Znak ostrzegawczy, czy wszyscy zyskają? A może ktoś straci? Choć rząd zapewnia, że nowy system jest sprawiedliwy, niektórzy ekonomiści mają wątpliwości. Największe podwyżki trafią do tych, którzy mają najniższe emerytury, ale osoby z wyższymi świadczeniami mogą nie zobaczyć dużej różnicy. Znak krzyża seniorzy z dodatkowym dochodem mogą zostać pominięci. Znak krzyża osoby z wysokimi emeryturami dostaną procentowo mniejsze podwyżki. Znak krzyża niektóre grupy emerytów mogą nie spełnić nowych kryteriów waloryzacji. Co to oznacza? Nie dla każdego ten nowy wskaźnik będzie rewolucją finansową. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, a co wy o tym sądzicie? Czy podwyżki są wystarczające? Czy rząd powinien zrobić więcej? Piszcie w komentarzach. Ogromne korzyści dla wdów i wdowców, ale nie każdy dostanie podwyżkę. To nie koniec dobrych wiadomości. Strzelający pojemnik z serpentyną. Największe korzyści z nowego wskaźnika waloryzacji emerytur odczują wdowy i wdowcy, którzy często znajdują się w trudnej sytuacji finansowej. Rząd wreszcie dostrzegł ich potrzeby i chce wesprzeć osoby, które po stracie partnera muszą radzić sobie same, często z bardzo niską emeryturą. Czy to oznacza, że dodatkowe pieniądze trafią do milionów seniorów? Oczy na to pytanie odpowiemy już za chwilę. Ale zanim przejdziemy dalej, zostaw łapkę w górę, znak kciuka w górę i podziel się tym filmem z innymi seniorami. Niech każdy dowie się o nadchodzących zmianach. Znak ostrzegawczy, uwaga! Nie każdy skorzysta na nowych przepisach. Niestety, nie wszyscy emeryci mogą liczyć na dodatkowe pieniądze. Niektóre grupy seniorów mogą zostać pominięte lub otrzymać tylko niewielkie podwyżki. Kogo to dotyczy? Pineska emeryci z wysokimi świadczeniami. Osoby pobierające wysokie emerytury mogą liczyć na mniejsze procentowe podwyżki, ponieważ rząd skupił się na wsparciu najbiedniejszych. Pineska seniorzy mający dodatkowe źródła dochodu. Jeśli ktoś dorabia do emerytury, nowe zasady mogą objęć go w inny sposób, co oznacza mniejsze korzyści. Pineska osoby, które nie spełniają określonych warunków stażowych. Jeśli ktoś przepracował zbyt krótko lub nie opłacał składek przez wystarczającą liczbę lat, może otrzymać symboliczną podwyżkę lub nie dostać jej wcale. Czy to sprawiedliwe? Zadumana twarz, czy rząd powinien podnieść emerytury wszystkim seniorom, bez wyjątków? Piszcie swoje opinie w komentarzach. Nie pozwól, aby twoja emerytura była niższa, niż powinna być. Sprawdź, co możesz zrobić, aby zyskać dodatkowe pieniądze. Worek z pieniędzmi. Czy wiesz, że wielu seniorów nieświadomie traci setki złotych miesięcznie, ponieważ nie sprawdza swoich składek lub nie wykorzystuje przysługujących im świadczeń? Nie popełnij tego błędu. Oto kilka praktycznych sposobów, które mogą pomóc Ci zwiększyć swoją emeryturę.
Bank, jak zwiększyć swoją emeryturę? Sprawdzone metody. Lupa pochylona w prawo. Pierwsze, przelicz swoją emeryturę, dodatkowe lata pracy mogą ci się opłacić. Nie każdy wie, że nawet kilka miesięcy dodatkowej pracy może znacząco wpłynąć na wysokość twojej emerytury. Jeśli masz możliwość kontynuowania pracy lub dorobienia do świadczenia, warto to rozważyć. W niektórych przypadkach ponowne przeliczenie świadczenia może oznaczać kilkaset złotych więcej na twoim koncie każdego miesiąca. Strona pionowa drugie, sprawdź składki w ZUS, błędy mogą kosztować cię fortunę. Niestety, błędy w dokumentacji ZUS zdarzają się częściej, niż myślisz. Jeśli twoje składki zostały źle policzone, możesz otrzymywać niższą emeryturę, niż ci się należy. Warto zweryfikować, czy wszystko jest poprawnie naliczone i czy żadne składki nie zaginęły na przestrzeni lat. To twoje pieniądze, nie pozwól, żeby przepadły. Głośnik systemu rozgłoszeniowego trzecie, skorzystaj z dodatkowych świadczeń i dopłat. Czy wiesz, że niektóre osoby mogą ubiegać się o dodatkowe zasiłki, dopłaty i bonusy? Przykładem jest dodatek pielęgnacyjny, zasiłek dla wdów i wdowców czy świadczenia dla osób o niskich dochodach. Warto sprawdzić, czy kwalifikujesz się do jakiegokolwiek wsparcia finansowego, to mogą być setki złotych miesięcznie więcej. Żarówka, nie pozwól, aby twoja emerytura była niższa, niż na to zasługujesz. Zadbaj o swoje finanse już teraz i koniecznie zostaw komentarz, czy wiedziałeś o tych możliwościach. Jeśli ten temat Cię interesuje, kliknij subskrybuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych ważnych informacji o świadczeniach i podwyżkach emerytur. Nie czekaj do ostatniej chwili, bądź na bieżąco. Nowe przepisy emerytalne mogą przynieść ogromne zmiany, a kluczowe decyzje zapadają szybciej, niż myślisz. Nie pozwól, by ominęły Cię ważne informacje. Kliknij subskrybuj dzwonek i włącz powiadomienia, aby zawsze być na pierwszym miejscu, gdy pojawią się aktualizacje. Twój portfel Ci za to podziękuje. Worek z pieniędzmi. Klasycystyczna budowla, co na to rząd? Oficjalne stanowisko i kontrowersje. Politycy nie szczędzą pochwał dla nowego wskaźnika waloryzacji, nazywając go przełomową reformą, która ma poprawić życie milionów polskich seniorów. Według rządu to długo oczekiwany krok w stronę sprawiedliwszego systemu emerytalnego i realnego wsparcia dla osób starszych. Głośnik systemu rozgłoszeniowego rząd zapewnia. Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo, chcemy, aby seniorzy mieli godne życie. Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo, nowe przepisy to krok w stronę większej stabilności finansowej dla emerytów. Nie wszyscy podzielają ten optymizm. Czy seniorzy rzeczywiście skorzystają? Choć rząd zapowiada przełomowe zmiany i większe świadczenia dla seniorów, eksperci biją na alarm. Czy ta reforma faktycznie poprawi życie emerytów, czy może to tylko chwilowy złoty plaster, który nie zatrzyma rosnących problemów? Znak ostrzegawczy, eksperci ostrzegają.
Mały pomarańczowy romb to krok w dobrą stronę, ale nie wystarczy, by rozwiązać wszystkie problemy polskich seniorów. Wielu emerytów wciąż będzie borykać się z głodowymi świadczeniami, które ledwo wystarczają na podstawowe potrzeby. Mały pomarańczowy romb, bez dodatkowych działań waloryzacja może nie nadążać za rosnącymi kosztami życia. Inflacja, drożejące leki, wyższe rachunki za prąd i gaz. Czy podwyżki faktycznie pomogą seniorom, czy jedynie zamaskują problem na kilka miesięcy? Mały pomarańczowy romb, największe podwyżki trafią do wąskiej grupy seniorów, a większość wciąż będzie liczyć każdy grosz. Czy to sprawiedliwe? Czy osoby, które przez lata pracowały i płaciły składki, powinny dostawać tak mało? To prowadzi do kluczowego pytania, czy to rzeczywista pomoc dla polskich emerytów, czy może tylko przedwyborcza zagrywka, która szybko straci na wartości. Zadumana twarz. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, co wy o tym sądzicie? Czy te zmiany faktycznie poprawią sytuację seniorów? Piszcie w komentarzach, wasze zdanie ma znaczenie. Pisząca ręka, podziel się swoją opinią w komentarzu. Czy uważasz, że rząd powinien zrobić więcej? A może to już wystarczający krok? Daj nam znać. Ogień, podsumowanie i kluczowe wnioski, nie przegap tych zmian. Ogień. Głośnik systemu rozgłoszeniowego to już pewne. Nowy wskaźnik emerytalny wejdzie w życie 22 lutego. To oznacza, że dla wielu polskich seniorów nadchodzą ogromne zmiany finansowe. Niektóre osoby otrzymają znacznie wyższe świadczenia, ale niestety nie wszyscy skorzystają na nowych przepisach. Worek z pieniędzmi dla kogo największe podwyżki? Najbardziej skorzystają najbiedniejsi emeryci oraz wdowy i wdowcy, którzy dotychczas otrzymywali najniższe świadczenia. To właśnie dla nich przewidziano najwyższe dopłaty, które mogą wynieść nawet 500 zł miesięcznie. To ogromna ulga, szczególnie w czasach rosnących cen i inflacji. Znak ostrzegawczy, czy ty również dostaniesz podwyżkę? Niestety, nie wszyscy emeryci znajdą się na liście beneficjentów. Jeśli nie jesteś pewien, sprawdź koniecznie, jakie kryteria trzeba spełnić i jakie kroki możesz podjąć, aby zwiększyć swoje świadczenie. Czas działać! Trofeum, co możesz zrobić, aby zwiększyć swoją emeryturę? Nie zostawiaj niczego przypadkowi. Są sposoby, dzięki którym możesz poprawić swoją sytuację finansową, na przykład przeliczenie świadczenia, skorzystanie z dodatkowych dodatków czy korekta błędów w dokumentach ZUS. Każda złotówka ma znaczenie. Rakieta, bądź na bieżąco z najnowszymi informacjami o emeryturach. Subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia dzwonek, aby nie przegapić żadnej kluczowej zmiany. Przygotowujemy dla Was najświeższe analizy, porady i wyjaśnienia, które pomogą Wam lepiej zrozumieć nowy system i skorzystać z dostępnych możliwości.
Dymek dialogu, a teraz twoja kolej. Co sądzisz o nowych zmianach? Czy rząd powinien podnieść emerytury jeszcze bardziej? Czy 500 zł to wystarczająca podwyżka? Podziel się swoją opinią w komentarzach, razem możemy więcej.